WSH Kielce. Zacznij studia w lutym. Tylko u nas studia w domu. www.wsh-kielce.edu.pl.
Uwaga, uwaga! Pociąg z Warszawy do Zakopanego wjedzie na tor drugi przy peronie drugim.
Dziadku, a na Kasprowy?
W sobotę.
A na Krupówki?
Jeszcze dziś.
Dziadku, skąd ty masz na to pieniążki?
Leki. Taniej kupiłem, zaoszczędziłem i do naszych ferii dołożyłem. Nowa karta stałego klienta sieci Tania Apteka. Jeszcze taniej dla Ciebie i Twojej rodziny.
Jeszcze cię nie widać? Reklama w nowej telewizji w Kielcach. Skuteczna i efektywna. Agencja reklamy NTV Kielce, ulica Wesoła 51. Telefon i faks 041 243 30 33. E-mail reklama@ntv-kielce.pl.
Któż z nas nie marzył o wielkiej miłości w Paryżu, ale nie każdego na to stać, żeby pojechać do miasta miłości. Okazuje się jednak, że to miasto miłości przyjedzie już niedługo do Kielc. Zapraszamy Państwa na recital piosenki francuskiej. Dorota Lanton zaśpiewa piosenki Edith Piaf, Jacques'a Brela i Charlesa Aznavoura. Ten koncert polecamy wszystkim zakochanym 14 lutego o godzinie 18 Wojewódzki Dom Kultury. Od agencji Pro Art mamy dla Państwa 5 podwójnych zaproszeń. Proszę do nas dzwonić w poniedziałek o godzinie 11 pod numer telefonu 243 30 33. Zakazana miłość, zdrada, namiętność, wszystko to będziemy mogli zobaczyć w najnowszym filmie Waldemara Krzystka Mała Moskwa. Na ten film chcemy Państwa zaprosić nie gdzie indziej, jak właśnie do kina Moskwa w czwartek na trzech seansach o godzinie 12, 15 i 20:15 możemy przenieść się w lata 60. ciężkiego PRL-u do Legnicy. Film Krzystka obsypany był wieloma nagrodami, m.in. za pierwszoplanową rolę kobiecą dostał wielką nagrodę Złote Lwy na Festiwalu Filmów Fabularnych Gdynia 2008.
Над dwiema są lepszych nie ma, bo rzęsami zakryte, nie zakryte.
А мы этого не допустим никогда.
Polecamy i zapraszamy. 7 lutego w Centrum Jeździeckim na stadionie odbędzie się wyjątkowa impreza i wyjątkowe pokazy. Kmicicowe podjazdy organizuje od kilku lat prawnuk Henryka Sienkiewicza, Jerzy Sienkiewicz.
Będzie można podziwiać i jeźdźców, i konie. Będzie degustacja miodów pitnych, będzie jakaś poczęstunek jakimiś specjałami staropolskimi. Sama impreza, pomysł zaczerpnięty z trylogii, gdzie chcemy, że tak powiem, na żywo pokazać, jak wyglądała jazda polska, jak wyglądali rycerze walczący, powiedzmy, w tych ciężkich chorągwiach, w jeździe lekkiej. A wszystko się bierze stąd, że właściwie wszyscy pasjonaci, którzy biorą w tym udział, w większości z naszego miasta to są członkowie Kieleckiego Ochotniczego Szwadronu Kawalerii imieniem 13 Pułku Ułanów Wileńskich.
O godzinie 13 wszyscy wyruszą tutaj, by przejść ulicami Kielc do Centrum Jeździeckiego. My oczywiście tą imprezę polecamy i zapraszamy.
I dzisiaj o godzinie 18 mamy wernisaż wspaniałego młodego twórcy z Wrocławia, Maćka Kasperskiego, który pokazuje u nas w galerii ceramikę pod tytułem wystawę Patrzeć czy używać. Wiąże się to głównie z tym, że większość tych prac, które tutaj będzie można oglądać przez miesiąc, nawiązuje do cyklu Ctrl-V, Ctrl-C, popularnego skrótu klawiaturowego w komputerach i w różnych programach komputerowych. A jakby wiąże się to z powtarzalnością form użytkowych i to jest taka jakby dyskusja między formami użytkowymi a formami nieużytkowymi i sztuką tak zwaną czystą. Ta wystawa na pewno wszystkim Kielczanom przypadnie do gustu. Także serdecznie zapraszam do Galerii Winda codziennie od 10 do 18. Przypominam, dzisiaj wernisaż o godzinie 18, także wszystkich zapraszam.
Wszystkich miłośników dobrego humoru zapraszamy do Wojewódzkiego Domu Kultury. To właśnie tu będzie można zobaczyć kobietę jaskiniową. W tytułowej roli zobaczymy Hannę Śleszyńską. Pani Hania spróbuje udzielić rad, jak owinąć sobie faceta wokół palca. Spektakl polecamy paniom, ale wszystkim panom ta lekcja również się przyda, bo musimy poznać tajemnice, które pozwolą nam zachować niezależność. Wojewódzki Dom Kultury, 12 lutego, godzina 18. Polecamy i zapraszamy.